Właśnie się różni chiński szmelc od porządnej polskiej płytki.
Lody, lody dla chłody, komu lody? A ty? A ty co tutaj robisz? Stać się na wakacje, a kupiłeś samochód. A sprawdziłeś go chociaż w Car Verticalu?
Wykupując raport CarVertical możecie sprawdzić, co się działo z samochodem na przestrzeni lat. W raporcie znajdziecie m.in. zdjęcia, które pokazują stan faktyczny samochodu przed naprawą, czy też pokażą, czy auto w ogóle było uszkodzone. Możecie znaleźć takie informacje jak użytkowanie komercyjne i sprawdzicie, czy na przykład auto nie było użytkowane jako taksówka, a także sprawdzicie, czy auto nie zostało na przestrzeni lat skradzione, a także znajdziecie faktyczny przebieg tego samochodu. Dodatkowo sprawdzanie statusu prawnego i finansowego. Znajdziecie zakładkę uszkodzenia, gdzie możecie sprawdzić, czy ten samochód był uszkodzony i ile razy i jaka była kwota naprawy. Możecie sprawdzić, czy auto przeżyło jakieś klęski żywiołowe, czy nie było zatopione. Dodatkowo możecie sprawdzić, jaka jest wartość rynkowa tego samochodu i oczywiście to, co jest jedną z najważniejszych rzeczy, czyli specyfikacja i wyposażenie samochodu. W zakładce oś czasu znajdziecie takie informacje jak rejestracja pierwsza samochodu i oczywiście cała historia, jaka wydarzyła się z tym samochodem na przestrzeni lat. Link do Car Verticala znajdziecie w opisie, a na kod MDT dostaniecie 30% rabatu na sprawdzenie swojej fury.
Dobra, to teraz już wiesz, a ja wracam do roboty. Lody, lody!
Miłośnicy detailingu, dzisiaj temat podłoga, a partnerem dzisiejszego odcinka jest firma Regner, polski producent podłóg modułowych. Ci, co obserwują kanał Miłośników Detailingu na bieżąco, czy też moje social media, wiedzą, że w tym roku przeprowadziłem remont swojego studia, ale też wiedzą doskonale o tym, że jeszcze tego nie skończyłem. A dlaczego? Dlatego, że jestem bardzo wybredną osobą i szukam najlepszych produktów dostępnych na rynku, jeżeli chodzi o wyposażenie swojego studia. Generalnie jeżeli chodzi o podłogę, to był to dla mnie bardzo trudny wybór, bo zastanawiałem się nad wszelkiego rodzaju podłogami i tymi, które są bezpośrednio związane z powierzchnią, z betonem. Wiecie co, tak na chłopski rozum i po prostu na prostą logikę. Jeżeli się wynajmuje coś, to nie powinno się inwestować w nie wiadomo ile w rzeczy, w które już nie będę mógł stąd zabrać. Na przykład jak będę stąd odchodził, nie? Dlatego postawiłem też na płytki modułowe, które zawsze w każdym momencie mogę sobie zebrać, ale też miałem taki mały dylemat do zgryzienia, czy jednak wziąć sobie płytki pełne, na przykład z wypustkami antypoślizgowymi, czy płytki ażurowe, takie jak właśnie te, czyli z dziurkami, tam gdzie woda wpływa pod płytkę. Oczywiście ja wiem, że później to trzeba myć co jakiś czas, tak, zdaję sobie z tego sprawę, nikt nie musi mi tego tłumaczyć, ale wiecie co, podczas klejenia folii PPF nie brodzi się w tym błocie, ta woda nie leci nigdzie. Często gęsto jest tak, że trzeba się położyć gdzieś pod tym samochodem, poturlać, potarzać. Tutaj sprawa jest rozwiązana, bo cała ta woda, która gdzieś tam spływa, leci pod spód. Dodatkowo jeszcze zatrzymuje nam wilgoć pod spodem, także też minimalizuje Podnoszenie się po prostu gdzieś tam nam pyłków. I teraz tak, dlaczego wybrałem podłogę polską, a nie chińską, mimo że może mogłaby być różnica w cenie? Podłogi chińskie są bardzo śliskie i to już spotkałem się niejednokrotnie z takimi podłogami. Chodzi o to, że te płytki są wykonane z recyklingu, są bardzo kiepskiej jakości, później podczas rozkładania tego, czy składania, żeby to wyczyścić, te wszystkie zaczepy pękają. Tutaj jest zupełnie inny skład. Tutaj mamy polipropylen, jest to produkt, który został wytworzony, nie rozpuszczony i przerobiony, tylko wytworzony w polskiej firmie. Tyle jeżeli chodzi na chwilę obecną o tę podłogę. Pokażę Wam jeszcze mniej więcej, jak te płytki wyglądają w trakcie pracy. I jeszcze chciałbym wspomnieć, że na kod MILO20 macie 20% rabatu na każdy kolor tej podłogi. Kontakt znajdziecie w opisie tego filmu, albo kontaktujecie się bezpośrednio przez stronę internetową, albo piszecie maila. Jeżeli chodzi o docięcie, przykładamy sobie płytkę. Daj korektor. I teraz elegancko. Cyk i gotowe.
Ach,
Na to wychodzi.
No co tam, Asiu? Jak wspomniałem już wcześniej, polski producent podłóg modułowych. Bardzo dobra jakość. Jeszcze zobaczycie porównanie z inną płytką, którą udało mi się dorwać. I jeszcze chciałbym wspomnieć, że na kod MILO20 macie 20% rabatu na każdy kolor tej podłogi. Kontakt znajdziecie w opisie tego filmu, albo kontaktujecie się bezpośrednio przez stronę internetową, albo piszecie maila.
Czekaj, w tą? W tą, nie?
W tą, no.
Jak tu rzeźbić?
Co, Werka, chce nam pokazać, jak to się robi?
Tak.
Tak.
Jak na babski rozum to trzeba zrobić. Ja wam pokażę. Poczekajcie.
Trzeba złapać metrów. Gdzie masz metrówkę? Tak.
Chodźcie, chodźcie, ja wam pokażę.
To pokaż, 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 jak to zrobić.
Ja wam pokażę. Bierzesz sobie taki karton, mniej więcej odrysowujesz sobie tutaj, tutaj, tutaj. Bierzesz mniej więcej tu. Bierzemy to na metróweczkę. Pyk. Prosto.
No właśnie, moja droga.
Dobra. Tu się wycina.
Ej. To nożyk masz tutaj. Tu, w mięso ten nóż.
Co ona cały czas tak wyzwania?
Dobra, i co to już?
Tak.
To pokażmy.
O. Powiedzmy, że pasuje. Tu, tak. I tutaj sobie później weźmiemy płytkę i mniej więcej widzimy, co musimy uciąć.
Mhm. Ty! A ty! <laughs> A ten to rzeźbi. Ale ona powie ci, że dobrze to zrobiła. To wystarczy przyłożyć.
Tak.
Nie.
Co?
Musi zrobić to po swojemu. Nie da swojej żony zabłysnąć.
To jest prawie to samo.
Nie da.
No to masz,
Nie da, nie?
No nie da, bez sensu.
przyłóż tu.
Co?
To wyjdzie to samo.
Tu, tak?
Nie, w drugą stronę. O tego, no.
Tak.
No.
No.
No to jest to samo.
Ale widzisz, ale ona ci dała materiał, od którego mogłeś odrysować.
No.
Zobaczymy, Werka, czy twoja koncepcja działa.
Tutaj trzeba, chociaż nie, nic nie trzeba. O, tu paprok był. Także gratuluję, twoja koncepcja zadziałała jak najbardziej. Siedzi jak stok. Biorąc pod uwagę cały remont, co przeprowadzałem, podłoga to był taki właśnie u mnie temat, który <laughs> mocno i często i gęsto zaprzątał mi w głowę i generalnie przerobiłem wszelkiego rodzaju podłogi. Zastanawiałem się nad podłogami, które bezpośrednio łączą się z nawierzchnią, czyli jest tutaj z tym szlifowanym betonem, ale tutaj gdzieś by były problemy, bo trzeba by było to matowić, żeby wylać nawet żywicę, żeby to się trzymało, czy nawet pomalować, to wszystko trzeba by było matowić. I następna sprawa jest taka, że to też są koszty dosyć duże, a no też wynajmuję ten lokal i <laughs> nie chciałbym po prostu zostawiać tu nie wiadomo ile pieniędzy, jeżeli na przykład za parę lat przyjdzie do mnie właściciel i powie: cześć, jak czapka, spadaj szybko jak szybowiec, od jutra cię nie ma. Dlatego postawiłem jednak na podłogę modułową. I tu też był właśnie dylemat, bo zastanawiałem się nad pełnymi płytkami, że właśnie nad takimi, które mam teraz ażurowe, no ale jednak postawiłem na ażurowe. Ja zdaję sobie z tego sprawę, że to co jakiś czas będzie trzeba wyciągać, pod tym sprzątać i czyścić w ogóle, ale jeżeli chodzi o sam komfort pracy, to jednak jest przy tych płytkach ażurowych dosyć wysoki. I teraz tak, już przeprowadziłem takie powiedzmy pierwsze testy, bo generalnie samochód, który stoi za mną, już po położeniu podłogi przeszedł tutaj pełen proces dekontaminacji. Właśnie dzisiaj skończyłem go polerować i tak stwierdziłem, że nagram właśnie jeszcze dodatkowy gdzieś tam, dodatkowe może nie porównania, a jeszcze chciałem coś Wam tutaj pokazać, powiedzieć i mam tutaj... A, dobra, wracając do tego samochodu, przeprowadziłem tutaj cały proces dekontaminacji. Wiecie co, może to gdzieś tam z czasem gdzieś się odbarwiać, ale ze względu na to, z czego się składają te płytki, bo tak jak chciałbym właśnie zaznaczyć, że to nie jest gdzieś ściągane, to jest po prostu produkowane w Polsce i zaraz Wam opiszę różnicę między płytką właśnie taką, która jest importowana i taką, która jest wyprodukowana w Polsce. Pomierzymy sobie ścianki, grubości ścianek i sprawdzimy też ich wytrzymałość. I teraz tak, polałem tutaj nawet APC, gdzie tam byłem u kolegi, który właśnie udostępnił mi tą płytkę i powiedział, że <clears throat> wszystko jest ok, ale jak się popryska APC na przykład, no to wtedy jest śliskie. No tutaj na takie coś się tutaj na takie coś nie natrafiłem.
Bezpoślizgowo przeprowadziłem cały proces dekontaminacji, bezpoślizgowo przeprowadziłem cały proces polerowania lakieru. Znaczy tutaj był ogólnie łasty, bo cały samochód idzie pod folię. No ale dobra, teraz tak, jeżeli chodzi o składy tych dwóch płytek. Regner, czyli ta płytka firmy Regner została pierwotnie wyprodukowana w Polsce, czyli, co znaczy pierwotnie, czyli każda substancja, która wchodzi w skład tej płytki, jest wyprodukowana w Polsce, jest to polipropylen. W przypadku płytek chińskich jest to coś, co już po prostu jest z recyklingu, czyli tutaj mamy PP, a tutaj mamy PVC, czyli polichlorek winylu. I właśnie polichlorek winylu jest no, po prostu z recyklingu. Jeżeli chodzi o śliskość, miałem też okazję pracować na tych płytkach, no to faktycznie można sobie nogi połamać, szczególnie jak się klei folię i troszeczkę gdzieś tego lubrykanta zostaje na tych płytkach, to <laughs> naprawdę warto przemyśleć, żeby zastosować raki. Dobra, nieważne. Teraz tak. Tutaj, co wyróżnia ogólnie płytki Regnera, to, że mają na przykład, oprócz tego, że jest zupełnie inny składnik w tych płytkach chińskich, a co do tego, co jeszcze jest fajnego właśnie w tych płytkach, to, że mają bardzo wysokie ilości stabilizatorów UV, czy też bardzo wysokiej ilości barwnika i te płytki nadają się także na tarasy i na wszelkie inne zewnętrzne obiekty. Po prostu słońce na nie tak mocno nie oddziałuje, jak na przykład na te płytki z Chin. Poza tym polipropylen jest bardziej odporny na działanie chemikaliów i takich też nawet mocnych jak benzyna, czy ropa, czy smary i wszelkiego innego rodzaju tego typu rzeczy. Czy tam rozpuszczalniki ropopochodne, czy benzynopochodne. Jest ogólnie bardziej odporne, polipropylen jest ogólnie bardziej odporny na działanie chemikaliów niż polichlorek winylu, czyli PVC. I teraz następna sprawa jest taka, co jeszcze wyróżnia te płytki? Grubość ścianek. Tutaj mamy generalnie wzmocnione ścianki i pomierzymy sobie teraz ścianki. Teraz zmierzmy sobie ścianki. Zmierzmy sobie na przykład najpierw tą środkową, tutaj w tym wystającym punkcie. Nie wiem, czy widać, tutaj mamy kropkę. Tu mamy takie coś, taką kropeczkę, to tu będę mierzył. I także będę mierzył tutaj, mniej więcej w tym samym miejscu. W przypadku, jak docisnę, mamy 2,99, a tak to mamy 3,6. I dla porównania jeszcze raz tutaj, w tym samym miejscu puszczę.
Mamy 2,3, a jak docisnę, to nawet mamy 1,8. Teraz zewnętrzna. Nie wiem, czy Was to ciekawi, no ale chcę Wam pokazać, jaka jest różnica. A to jeszcze nie jest ten główna rzecz, którą chcę Wam pokazać. Tutaj mamy zewnętrzną nawet, nie, też 3 mm. Tutaj zewnętrzną mamy 1,5 mm. Czyli widzicie już, jaka jest różnica. Oczywiście też jest tak zrobione, że kanaliki wyglądają bardzo podobnie. Bardzo podobnie. Zobaczymy, jaka jest tutaj. Nie, nie zmierzymy aż tak mocno. Nie, zmierzymy spokojnie. Wysokość kanalika. Wysokość kanalika to jest 4,33 mm. Tutaj wysokość kanalika 4,56. No to wysokość kanalika powiedzmy, że jest bardzo zbliżona. To też trzeba wziąć pod uwagę, że mi ta ręka gdzieś mogła pójść. Czyli dobra, 4,5 mm mamy, do 5 mm mamy wysokość kanalika z jednej i z drugiej strony. I teraz jedna ważna rzecz, którą chciałem właśnie Wam pokazać. Nie wiem, jak to się jeszcze do końca zachowa, ale generalnie z tą już próbowałem tak robić, z tą jeszcze nie próbowałem, bo mam tylko jedną. Ale zobaczcie na to. Wezmę sobie tą płytkę i łamię ją w pół. Puszczam na kolanie. Ona dalej nadaje się do położenia na podłogę. W przypadku tej płytki też to są inne wymiary, bo tamta jest 40, to jest 33 cm, ale nie udało mi się znaleźć płytki w takim samym rozmiarze chińskiej, ale znalazłem mniejszą. Zobaczymy po pierwsze, jak ona się zegnie, o ile się zegnie. O to właśnie mi chodzi. Tym właśnie się różni chiński szmelc od porządnej polskiej płytki. <laughs> Dobra, chciałem jeszcze coś głupiego dopowiedzieć, ale nie będę nic mówił. No ale generalnie widzicie, czym się różni polipropylen i polichlorek winylu. I tak jeszcze na sam koniec dzisiejszego odcinka, już wcześniej o tym wspominałem, ale jeszcze na sam koniec wspomnę właśnie o kodzie rabatowym MILO20 na stronie www.regner.com, albo możecie też kontaktować się z firmą Regner poprzez maila, wszystkie linki macie w opisie. I jeżeli chodzi o mnie, ja jestem mega zadowolony. Już remont, który zacząłem początkiem roku, powoli dobiega końca. To tak wszystko się gdzieś przekładać, bo jednak trzeba to przeplatać z pracą i z YouTubami i wszelkiego innymi rodzaju obowiązkami. No ale powolutku już Kończę. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie, żeby także odwiedzać social media moje, czy miłośników detailingu, czy Detailing Bulls i oczywiście social media partnera dzisiejszego odcinka, czyli firmy Regner. I to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!